To tak bardzo ułatwia zasypianie. Wiara chrześcijańska. Nie. Lepiej się nawadniasz wtedy. I zamówiłam, słuchajcie, rzeczy do testu H&M sportowe. Bajka zrobiła kupę w biurze. Ona jej zrobiła na spacer.
Szczekała na dziadka na ławce.
Nie drzyj się! Ej, tak się cieszę, że idę na tatuaż. I jeszcze on idzie ze mną. To jest mega fajne, co?
Jest.
Nie, nie boli mnie. Jest super przyjemnie, fajnie. Gdzie ty dzisiaj śpisz? Gdzie ty śpisz, powiedz mi?
No gdzie chcę. A co?
Bądź miły, dobrze?
To mój atrybut.
Staram się, jak tutaj leżę, oddychać. Teraz przed spaniem zawsze oddycham. Czy zrobiłam to 2 dni, no ale staram się po prostu oddychać głęboko. Oddechem do przepony i następnie do płuc. To tak bardzo ułatwia zasypianie.
Jest kawa w twoim kontekście.
Ja ogólnie z rana, jak już wysłucham stawaków, stawaki, by the way, langusta na palmie, mimo tego, że do kościoła nie chodzę. Moja wiara to nie jest klasyczna wiara chrześcijańska. Nie, to ja bardzo lubię Szostaka, Szóstaka. Nigdy nie wiem, czy on jest Szóstak czy Szostak. Szóstak chyba. Bardzo lubię go. Więc później mój algorytm na YouTubie, na telefonie już jest tak dopasowany, że on wie, co ja będę chciała słuchać i mi pokazuje tutaj jakieś super, mega ciekawe treści. Robię sobie zawsze z rana wodę. Ej, ten odcinek będzie obfity w moje nawyki, o których tak w sumie nic dokładnie mega nie mówiłam. Coś tak w jednym miejscu, bo mówię o tym cały czas na moim Instagramie. Codziennie rano ciepła woda, ponieważ zimna woda z lodem, zimne napoje gaszą twój ogień trawienny, twoją energię chi. Pogorsza to trawienie, ochładza to organizm i generalnie nie jest dobre, szczególnie też dla hormonów kobiecych. A ja mam z tym problem. Ugotowała się moja woda. Teraz tak, do swojej wody dodaję miętę. Mam miętę świeżą na balkonie i sobie tam leży w mojej takiej szklarni mini. Mega słodkie. Mięta, imbir, pomarańcza, goździki, cynamon. To ostatnio sobie zaczęłam dodawać właśnie cynamon. Ostatnio też zaczęłam pomarańczę. I jeszcze kurkuma i troszeczkę soli, bo jak się dodaje troszeczkę soli do wody, to ona lepiej się nawadniasz wtedy. Może mi ktoś powiedzieć, czy dodawanie cynamonu do wody jest spoko? Ale takie to jest dobre. Jak ja sobie zrobię taką wodę, ona jest przepyszna. Serio, przepyszna.
To było 10-15 lat temu, kiedy rozmawiałem z różnymi ludźmi.
Miłość. Miłość.
Naprawdę wiem, że ty jesteś w tym jednak to jest wciąż, którzy mają wiedzę na temat.
Za 2, 3.
Fit Appetit. Jestem na tym nadal. Kocham ten catering. Aha. Gdyby nie to, to moje posiłki nie są tak fajnie zbilansowane i w ogóle, bo ja nie gotuję. Fit Appetit.
Jest 8 rano i miałam plan, żeby iść pobiegać najpierw, a później nagrania, a później przyjeżdża Tymek. W końcu. Mam też dzisiaj masaż o 16 sportowy, bo jestem spięta i chodzę regularnie na masaże. Ale stwierdziłam, że najpierw nagram film i później już sobie tak na spokojnie pójdę biegać. No i wiecie, teraz mam jeszcze ogarnięte włosy, a po bieganiu będę musiała je myć, wkładać i tak dalej. Także teraz zabieram się za nagrywanie, a później pójdę biegać. I zamówiłam, słuchajcie, rzeczy do testu H&M sportowe. Fajnie to powiedziałam. Rzeczy sportowe z H&M zamówiłam do testów, żeby zobaczyć, czy to warte jest takich małych pieniędzy jak na ciuchy sportowe. Yo, plany znów się zmieniły. Ja już z mokrymi włosami, bo już wróciłam z biegania, a starego nadal nie ma. Bo staremu się opóźnił bla bla. I po prostu byśmy nie zdążyli, ze względu na to, że ja mam ten masaż. On się coś słabo czuje, więc poszło... Dziękuję, że nie wpadłeś do kibla. Więc poszłam biegać sama i już wróciłam, wykąpałam się, ale dzisiaj miałam kurde bieg. Strasznie się spociłam, słuchajcie. O, miałam się posmarować, słuchajcie, balsamikiem. Ej, pokażę wam najlepszy balsam. To jest krem wielofunkcyjny z Miksy, który jest do ciała i do twarzy. On tak nawilża ciało. Serio, to będzie dla was, myślę, wystarczający dowód. Mam jeszcze taki niebieski, on też super nawilża, ale to nie jest to samo, co ten czerwony. Ja nie wiem, no po prostu tak nawilża, że szok. Posmaruję się. Muszę wysuszyć łeb i suszę włosy, takie mokre, około 7-8 minut. Do takich wilgotnych, żeby później wysuszyć je Dysonem, prostownicą. Łącznie schodzi mi tak z 20 minut, żeby wysuszyć ten łeb. Ale dzisiaj planuję to zrobić w 15, bo Tymek zaraz tutaj będzie i nie chcę tracić na to czasu, bo się mega stęskniłam. No i słuchajcie, stara przy garach, bo ktoś się pojawił.
<laughs>
<laughs> Już zostałam wydelegowana. Wydelegowana?
Oddelegowana.
Oddelegowana. Do kuchni.
Spoko, nauczymy cię polskiego.
No chyba nie ty będziesz nauczycielem polskiego.
Moja mama to polonistka.
Twoja mama. Ty byś się mógł od niej sporo nauczyć.
No to prawda.
Dobra, ja zaraz jadę na masaż, więc staremu podgrzewam jedzenie, bo bez przesady nie gotuję. Ale pokażę wam, co dostałam. Dostałam swojski produkt. Ej, jak ci to trochę spalę, to nic się nie stanie. Dobra, zmniejszę ogień i sobie to możesz kontrolować. Swojski produkt to są świeże owoce i warzywka. Buraki, kalafior, to są pomidorki, ogórki, ziemniaki. Dobra, ej!
Ej.
Berani Store. Czas otworzyć tą paczkę. Może w ogóle otworzę resztę tych paczek. Pomożesz mi? <laughs> Może chcesz złożyć szafkę. Ej, a co będziesz robił?
Do prania. Wiesz co, nic, będę chillował.
No po prostu chodzi mi o to, że jakbyś mi pomógł, to by to poszło sprawnie, a to już leży tu z 3 tygodnie.
Chyba nie jest okej, że 3 tygodnie tu leży, co?
No nie. Chciałabym powiedzieć, że siedzę w majtkach i nie chcę, żeby to było widać. Otwieram to. To są dżinsy. Już kiedyś miałam przyjemność testować, nawet wręcz bardzo pomogłam dziewczynie z tej marki. Była tak miła, że do mnie napisała, że chciałabym je wysłać. I mówię, dobra. No i wysłała mi je w 2 rozmiarach. I muszę po prostu przymierzyć, który będzie lepszy. Ej, dałbyś mi nożyczki?
Nie wiem, czy tutaj coś widać, słuchajcie, bo jest ciemno. Jeszcze raz dziękuję za pomoc w rozwinięciu mojej marki. Marcelina. Słodka. Dziękuję, że mi wysłałaś te dżinsy. Mega cute. Ogólnie to jest marka, która robi dżinsy, które są dopasowane w talii i one nie odstają. Patrzcie, jaką one mają małą talię. Nice. Dobra, muszę to zmierzyć. Jaki to jest rozmiar, moi drodzy? Nie wiem, jaki to jest rozmiar. Ale czekajcie, ubiorę to i się wam pokażę. Ej, Bajka zrobiła kupę w biurze. Ona jej zrobiła na spacerze. Czy ona była na zewnątrz? Czemu się śmieje?
Bo była na zewnątrz.
Była?
I łaziłem z nią tu i tam. Raz mi s***liła, nie widziałem, myślałem, że wtedy zrobiła kupę. Ja...
Ona zrobiła ostatni raz kupę w domu, myślę, że z pół roku temu.
Była 15 minut ponad na spacerze.
To trzeba było być 20.
Ja chciałem, ale ona już nie chciała być. Szczekała na dziadka na ławce.
Nie drzyj się!
Szczekała na dziadka na ławce.
Nie.
Została wzięta na ręce do domu. Bułkę chciała jakąś spleśniałą żreć. Musiałem ją gonić. To nie był spacer bez przygód.
No bo ten pies się mnie tylko słucha. Ej, Tymek, nie uważasz, że te spodnie są za krótkie? Chyba nie są za krótkie, co nie?
No trochę są.
Troszkę. Kurczę, no nie. Muszę je odesłać. Ale one są świetne tutaj, tylko one są za
Nie, są na dupie super leżą.
Na dupie super, no. Dobra, patrzcie, to jest rozmiar mniejszy. No i to fajnie wygląda. Ponoć te spodnie się też rozciągają, jak się w nich chodzi. No i się zastanawiam, który rozmiar wziąć, ale chyba wezmę dla bezpieczeństwa tamten, bo te to już mi tak mocno opinają i trochę się kamel tu robi. No ale one są za krótkie, więc ja muszę do niej napisać, że do Marceliny w sensie, żeby mi wysłała dłuższe, jeżeli jest taka opcja. Super są te spodnie, serio. Dziękuję raz jeszcze.
Sozlangan telefonda Ilhomboy telefonda.
Ogólnie mnie pogięło i zostawiłam sobie ten set szary z Forse.
Kelib qol.
Jest idealny, serio, jest tak piękny.
Ya o'sha bilan.
A jak coś, to na masaż sportowy nadal chodzę w to samo miejsce, czyli masaż Unika. Uważam, że to jest najlepszy masażysta w Warszawie, najkonkretniejszy, najlepiej mnie rozmasowuje i serio dla osób, które uprawiają sport i mieszkają w Warszawie, to jest złoty człowiek. Złoty człowiek. Ej, nienawidzę wymieniać wody w kwiatkach! Dobrze, nie, że nienawidzę. Mam teraz ciężki humor, dopiero co zjadłam, a byłam strasznie głodna. Byłam tak głodna, że byłam na granicy płaczu i to było trudne. Muszę, kurczę, ogarnąć te kwiaty, no! Sypie się z nich. Dodam cukru do wody. Tak się robi, żeby kwiaty się lepiej trzymały. Tymek jest taki kochany, no patrzcie, jakie on mi bukiety wysyła, no! Kochani, zobaczcie. Pustki. Cisza. Byłoby jeszcze piękniej, gdybym przez ostatnią godzinę nie klikała na telefonie nowego posta na Instagramie, <laughs> ale ten post jest super, bo jest z polecejkami odcinków, które zmieniają myślenie i sobie to zrobiłam właśnie będąc na spacerze, ale teraz drugą godzinkę będę słuchać muzyki, zagłębiać się w siebie i wiecie co? Mam takie spostrzeżenie, że jak zaczynam taki spacer albo dzień tak od pracy i sklejam jakieś rzeczy, posty i tak dalej za długo, to moją głowę to przejmuje i teraz jestem taka zamiast taka wyluzowana, korzystać z tego, że ten park jest taki piękny, pusty, cichy, I po prostu jest tak cudownie. To jestem taka, czy wszystko mam ogarnięte z pracy i muszę sobie to ułożyć teraz w głowie, pooddychać. Wim Hof, by the way. <laughs> Dodałam też polecajkę z tym odcinkiem właśnie na mojego Insta, także zapraszam was tam. O tym, ile oddech zmienia w ciągu dnia. No, więc teraz wyłączam się, muzyka, oddech, bycie sama ze sobą wśród... Ej, ten park jest taki piękny. Park Skaryszewski. To jest moim zdaniem jeden z najpiękniejszych parków w Warszawie. Dobra, wyłączam się i enjoyuję czas przed tenisem. W takiej scenerii gram. Zajebiście, co? Tam jest mega fajna kawiarnia. Zawsze sobie biorę kawkę. Dobra, rozgrzewam się i gram, ale mi głupio tutaj nagrywać. Ogólnie jak gram u siebie w Rzeszowie, to miałam twardą nawierzchnię i na pierwszych zajęciach zapomniałam, że się robi takie coś. Ale teraz już nie zapominam. Ej, tenis jest super. Serio, moje dziecko będzie grać w tenisa i go nauczę. Kupiłam sobie ozonator. I tak teraz to wygląda. Jak kupuję owoce, warzywa, to dostałam ze swojski produkt, to wam wczoraj mówiłam. Wszystkie ozonuję. Ogólnie ozonator pozbywa się pestycydów i chemii, które są na tym, a teraz wiemy, jakie mamy uprawy w Polsce i po prostu wszystkie owoce i warzywa są faszerowane chemią, bo inaczej nie urosną, nie urosną tak szybko, nie będą takie piękne, idealne. Skoro można, to można sobie to oczyścić ozonatorem i jeść czystsze. Powiem wam, że wczoraj tak to do mnie dotarło i powiedziałam mojej mamie, że ja jej mega dziękuję, że ona już po prostu o tylu rzeczach wiedziała dużo wcześniej. Moja mama takie coś miała już z rok temu. Wszystkie te rzeczy, które teraz powiedzmy do nas przychodzą jako metody na zdrowie. Moja mama mi to już mówiła na przykład rok, 2 lata temu, 3 lata temu, a ja wtedy mówiłam wszystkie rzeczy tak naprawdę, które teraz sama sobie robię, to są rzeczy, które już moja mama mi mówiła dawno, więc szacuneczek dla niej. Ogólnie dzisiaj idę na tatuaż, a nawet dwa, Tymek idzie ze mną. Mega się cieszę, bo robię mega fajny napis. O, chyba. A jestem głodna, nie? Ja mam o 7 rano, jest za 15 12. Prawie 5 godzin. Podjęłam decyzję, że usuwam dwa tatuaże. Ten i ten, bo mi się to nie podoba. Mam na sobie maseczkę. Chcę wam pokazać, jak ją odklejam, bo to jest takie satysfakcjonujące. Kolagenowa maseczka. To jak źle mi się dzisiaj spało. Budziłam się tak dużo razy. Po prostu jakaś tragedia, w ogóle nie mogłam spać. Nie wiem, co się dzisiaj działo, ale po prostu masakra.
Moja twarz, czy wy to widzicie? Jak ona się świeci? Jaka ona jest glowy, nawilżona takim olejkiem przyjemnym. Cudowne, cudowne. To ta, jak coś. Zobaczcie, dostałam paczkę Saint-Tropez, proszę bardzo, z kwiatami z Douglasa, ale fajnie. Mega cute, jeju, różyczki w doniczce. No super, dzięki. No ale już dzisiaj nagrywałam trochę telefonem.
No ej, dobra.
Proszę mi wybaczyć.
Ważne, że ja jestem na vlogu, to od razu będzie.
A ja ci chciałam dać kamerę, żebyś ty mi już nagrywał.
To kawę mam, zobaczcie. Kawa double espresso, tak zwane doppio.
Tak. Ej, tak się cieszę, że idę na tatuaż i jeszcze on idzie ze mną. To jest mega fajne, co?
Jest. Ja lubię tatuaże, nie wiem, czy wiecie, ale...
Serio? Dobra, wybaczcie mi, że będę nagrywać telefonem, ale zapomniałam aparatu. Kurczę, no przepraszam. Już później będę nagrywać aparatem.
Mi się wydaje, że wiara tak nie ma takiej wczuty w takiego vloga, czy nagrywasz telefonem, czy nagrywasz...
Jest w to wczuta, bo jest dużo lepszy obraz i ja to widzę i jest dużo lepiej z aparatu.
Mają?
Dużo lepiej.
O nie, jest trochę telefonem. Dadzą radę, to są fajne ziomy.
No, ale masz set. Na siłownię już.
Mój ulubiony. Set z Pumy, pamiętajcie, Puma Forever Faster.
<laughs> Po prostu idziemy później na siłkę i musiał już się tak ubrać, a ja sobie wzięłam rzeczy sportowe tu.
Ja się ubieram nic pomiędzy, albo sportowo, albo elegancko. Jestem kurde bossem.
Dobra, pokażesz moją stylówę? City Girl, tak nazwałam.
Nagraj mnie, a jest już za... Już nie wiem.
Idziemy. Ja szanuję ludzki czas.
Oho, ta, wiadomo.
Jestem już na miejscu u Dexa Tattoo. Zawsze tutaj robię praktycznie, jak jestem w Warszawie. Bardzo dużo tatuaży mam zrobionych. Patrzcie, jak ładnie.
Myślałem, że mega szybki termin, nie? Że jak najszybciej.
Mam też taki statyw, jakbyś chciała. Taki, co wiesz, chodzi za tobą. <laughs>
Profesjonalnie. Ale na razie to mi wystarczy to, bo chcę sobie tylko te odbitki nagrać. Później może sobie zobaczę to. To, co jest dla mnie mega ważne, żebyśmy się wyrobiły do 16. Damy radę?
Na luzie.
Mega się jaram, wiesz, tym napisem.
Wiesz co, ogólnie te dwa tatuaże jak zrobimy, to już będzie szybciej niż do 16, naprawdę.
Super, no super.
No, to wolni.
Na pewno. Ej, idę chyba do Żabki po wodę gazowaną. Coś z Żabki chcecie? Bo idę.
A ja dziękuję.
Hej, dzięki. Słuchaj, jak usunę te dwa, będziemy tutaj dziarać później jakieś inne zastępcze.
No dlaczego chcesz usuwać? Przecież to nie jest źle zrobiony tatuaż.
Nie jest źle, nie podoba mi się po prostu, wiesz? Jak to wygląda, ta kompozycja. Ja ci mówię, że ja dostałam kryzysu, że mi się nie podoba kompozycja tych wszystkich dziar.
Mhm.
Te dwie najbardziej mi to wszystko psują.
Okej. A to ostatnio przyszła do mnie klientka, która była w trakcie usuwania mojego tatuażu i powiedziała, że już nie czuje go. Ty chcesz tą herbatkę i napis?
Tak.
Okej.
Nie podniósł się, bo zemdlejesz.
Nie, nie boli mnie. Jest super przyjemnie, fajnie. Mega się cieszę, serio.
Ulubiony vloger back in the town. Mega hot laska back in the town. Togo in na spacerze back in the town.
Ja się zacznę odzywać, jak wypiję kawę.
Dobra, ja akurat miałem po treningu drzemkę, ludzie. Miałem drzemkę inaczej. Miałem trening piłkarski, wróciłem, zjadłem pyszny catering. Oliwciaks tam ma ten catering, nie wiem.
Fit appetit.
Zjadłem, położyłem się spać, wstałem, poszedłem odebrać paczki, znowu zjadłem i mam tyle energii, jest super, feeling jest świetny.
Ja zrobiłam trening, poszłam na siłownię, pobiegałam 10 km i zrobiłam trening na siłowni.
Oczywiście nie obyło się bez powrotu do domu, bo jest odbiór nie taki, bo oczywiście ja jestem w koszuli, jak widzieliście, jest mi okej.
Jest zimno.
Wiadomo, kobiety inaczej odczuwają tempę niż potężni, atletyczni skandynawscy.
Generalnie jest mi tak zimno, że wezmę kurtkę.
Ja jestem Skandynaw, jestem potężnym wikingiem, wiesz o co chodzi.
Mhm.
Oliwciak zmiana stylówki.
Teraz mi ciepło.
Pies. Park obok Agricola, tam jutro będę biegał na bieżni.
Znowu jest dość mało ludzi. Wczoraj też jak spacerowaliśmy, to fajnie pusto było.
Ale wczoraj nie było nikogo. Wczoraj był taki vibe opuszczonego miasta, wielkiego parku opuszczonego.
Jesteśmy w Palomie. Przepyszne to są lody. Próbowałam wiśni w wanilii. Mega dobra, ale pistacja jak zwykle wygrywa.
Sytuacja wiadomo.
Super, dzięki.
Wow.
Idziemy do królikarni.
Patrz, bo tam wilczur się czai na bajkę. Nawet dwa. O. Bajka grzecznie nie szczeka. Ona by podbiegła do nich, on by jej odgryzł głowę. Dopiero ona by zaczęła szczekać, dopiero jakby podbiegła i jakby ją zaatakował, nie?
O.
No czyli w momencie jakby jej odgryzł głowę, nie?
Ej, ogólnie zaraz się posikam i jest mi słabo trochę.
No dobra, koniec tego gadania.
Ja mam dzisiaj ciężki dzień.
No, widzowie nie chcą słuchać tego, że ty chcesz siku i ci słabo. Prawda, widzowie? Tylko
Gdzie ty dzisiaj śpisz? Gdzie ty śpisz, powiedz mi?
a gdzie chcę? A co?
Bądź miły, dobrze?
To mój atrybut. Muszę paznokcie obciąć. O, bajka do kawiarni idzie.
Czy posiadacie może napar imbirowy?
Nie, niestety.
To może herbatę weźmiemy jedną?
Ej.
Zobaczcie, <laughs> herbatka, bo już za późno na kawę. Nie piję herbat na co dzień, ale ciepła, miła, gorąca fest. Bajka jest szczęśliwa, wolna, tak jak ja. Wiesz, jak najłatwiej poznać takie prawdziwe samopoczucie swoje, takie cielesno-wewnętrzne? Zastanów się, jak jesteś sam, sama, na spacerze w domu, gdziekolwiek. To poczuj wewnętrznie, jak na przykład czuje się twój brzuch. Czy czujesz się lekko, czy może czujesz się ciężko? Czujesz skurcze, problemy z trawieniem, że jest ci ciężko na żołądku. Poczuj wewnętrznie, jak twój organizm naprawdę się czuje. Czy boli cię ręka, czy boli cię noga, czy czujesz gdzieś skurcz, spięcie mięśni, czy boli cię szyja, czy boli cię kark.
Czy czujesz pulsowanie w głowie? Nasz organizm daje nam bardzo wyraźne sygnały, jak się czuje. My mam wrażenie, że uciekamy od tych sygnałów, bo łatwiej jest żyć w takim trybie trochę ucieczki, żeby iść po prostu do przodu, nie zważać na to, jakie sygnały możemy sobie z tego odczytać, no bo nie musimy się tym wtedy przejmować. Ale jeżeli tak się zatrzymasz i się zastanowisz i tak naprawdę poczujesz, co jest wewnątrz ciebie i jak realnie czujesz się w środku, to dociera do ciebie tyle informacji i to nie jest wcale takie proste do przyjęcia, bo ja na przykład, nie wiem, często czuję, że na żołądku się jakoś ciężej czuję i doskonale wiem, od kiedy się tego słucham, po czym czuję się gorzej, po czym czuję się lepiej, kiedy jest mi ciężej na tym żołądku, że na przykład nie mogę wziąć głębokiego oddechu. To jest niesamowite. Jak zaczynasz to odczytywać, to jesteś w stanie sam się z tego po prostu leczyć i wiedzieć, co ci służy, a co nie. Powiem wam, że bez tych słuchawek to ja bym nie była w stanie iść po takim mieście, bo tu jest taki szum tych aut i tego wszystkiego. Dlatego ja mam słuchawki, wyciszenie i najlepiej to sobie puszczam jakąś muzykę medytacyjną albo klasyczną i wtedy idę. Bo ja teraz słucham tego nagrania, to jest jakiś dramat. Cały czas coś jedzie, szumi. Powiem wam, że ja to kiedyś będę mieszkać na jakiejś wsi, w jakimś lesie. Ale i tak jest super. Mega kocham Warszawę. <laughs> Ale dzisiaj jest szaro, buro i ponuro. Już dawno nie było takiego vibe'u, ale to jest taki ciekawy też stan bycia, bo jestem taka trochę zmulona, ale w taki fajny sposób. To nie wiem, taka pogoda skłania do rozmyślań i do rozkmin. Odpaliłam kadzidełko, patrzcie. Nie wiem, czy już wam to pokazywałam, ale mam takie opakowanie. Tutaj się daje do środka kadzidełko, zamyka się i to sobie tak tutaj wędruje ten dym. Ja mówię, że taka pogoda mnie skłania do rozkmin. Ja rozkminiam cały czas. 24 na dobę, dosłownie. <laughs> Ale fajny jest taki stan, to jest takie spowolnienie jakieś. Jak ci się podoba na spacerze?
Zajebiście. O!
Nie zmusiłam cię do tego, prawda?
Nie. Fajnie, bo te łazienki, nie spotkaliśmy nikogo w łazienkach, co jest w ogóle ewenementem jakimś. Trochę się czuję jak w Japonii, jestem fanem anime i ogólnie ciężko narzekać na życie, bo życie jest zajebiste, ludzie. Nawet jak pada deszcz, trzeba korzystać, bo rzadko kiedy tak pada. I my sobie idziemy.
Ale jest fajnie! Fajnie się oddycha takim powietrzem. Jesteśmy w naszej ulubionej kawiarni Drugs and More.
+1.
Jest pyszna kawa.
Jest pyszna.
Fajnie, że mieszkam mega blisko tego. Patrzcie, jak się stary ubrał.